Cześć, witamy Was bardzo serdecznie, z tej strony Marta z Biblioteki w Bornem Sulinowie.
I Daniel.
Nasze zeszłoroczne konkursy cieszyły się wśród Was ogromną popularnością, dlatego i tej wiosny powracamy. Więc jeśli pięknie śpiewasz, tańczysz, recytujesz, a może grasz na jakimś instrumencie, koniecznie weź udział w drugim konkursie talentów.
Nagraj filmik prezentujący Twój talent i wyślij go na naszego e-maila kafejka kropka m b p małpa gmail kropka com lub prześlij nam link do wetransfer kropka com. Dokładną instrukcję, jak poprawnie wysłać materiał wideo, znajdziecie w opisie do tego filmu, także nie stresujcie się.
Na Wasze nagrania czekamy do szesnastego kwietnia, czyli do piątku. Wtedy również możecie spodziewać się wyłonienia laureatów i rozdania nagród. Pamiętajcie, że udział w tym konkursie jest jednoczesnym wyrażeniem zgody na wykorzystywanie Waszego wizerunku w naszych udostępnionych filmach na Facebooku, na naszej stronie czy na YouTubie.
Życzymy Wam świetnej zabawy i powodzenia.